Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na kolejnym filmie na moim kanale. Ja jestem Paulina, budżetuję metodą kopertową już od ponad 3 lat, a dzisiaj przychodzę do Was z moim budżetem domowym na miesiąc wrzesień. Więc bez zbędnego przedłużania przechodzimy do planowania miesiąca września. Jeśli chodzi o miesiąc wrzesień, tak wygląda pierwsza strona. Jest tutaj print różowo-fioletowy, więc wygląda on całkiem, całkiem ładnie. I tak, jeśli chodzi o nasz dochód, no to w tym miesiącu wypłata mojego męża to było 4400 zł. Ci, którzy mnie znają i oglądają, no to wiedzą, że tutaj zmiany delikatne były, ponieważ mój mąż dostał aż 200 zł podwyżki. Wypłata numer 2 to 3380, czyli tak zwanie najniższa krajowa. Dalej mamy premia. Premia numer 1 700, premia numer 2 planowo miała być 600. Dodatkowe zarobki 200, razem miało być 9280 zł. Jeśli chodzi o wydatki stałe, no to mamy tutaj tak, siłownia dwie stówki. Na szczęście to jest ostatni miesiąc chyba płacenia za siłownię, ponieważ mój mąż z tej siłowni rezygnuje, więc już od przyszłego miesiąca tej siłowni po prostu tutaj już nie będzie. Orange miało wyjść 400 zł, wyszło 435. Tutaj mam tabelkę rzeczywistą, czyli rzeczywiste kwoty, ile nas wyszły, ale to będziemy już sobie podsumowywać pod koniec miesiąca, a teraz zajmujemy się tutaj tym. Więc planowo miało być 400 zł. Polsat 31, Netflix 43, ubezpieczenia na życie 179, IK 50, poduszka życiowa 50, pożyczka 4000, mój mąż 1000, szkoła nic. Łącznie nas wyszło 5953 zł, przepraszam. <laughs> I tak, tutaj jeśli ktoś pewnie jest z Was ciekawy, nie wiem, jest nowy czy coś takiego, no to pewnie się zastanawia, że dlaczego tutaj nie ma różnych opłat takich jak na przykład prąd, gaz, czynsz czy coś takiego. My mieszkamy z rodzicami, aktualnie budujemy dom, no i naszych rodziców, moich rodziców taką jakby prośbą i taką oznaką, powiedzmy, nie wiem, miłości, czy jakby to ująć, no to oni powiedzieli, że oni nie chcą, żebyśmy się dokładali do po prostu opłat i mamy te pieniądze przeznaczyć w całości na budowę, żebyśmy jak najszybciej sobie ten dom wybudowali i mogli po prostu spokojnie sobie już na swoim żyć, dlatego nic tutaj nie płacimy właśnie tego typu rzeczy. Też no, mamy fotowoltaikę, więc ten prąd jest dużo tańszy, studnia jest też, więc no, za tą wodę coś tam się płaci, bo też jest jakby ta studnia taka, powiedzmy, wielorodzinna, w sensie dużo domów jest do niej podpiętych, ale to i tak nie są jakieś dużo, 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 duże, duże koszta, więc no mówię, prąd praktycznie jest, powiedzmy, że za jakieś tam małe pieniądze, No i tam wchodzą jakieś śmieci, nie śmieci. Mój mąż tutaj nie płaci za śmieci, bo płaci jakby tam, gdzie mieszka. No więc tutaj wiecie, to są takie rzeczy, które naprawdę nie wychodzą tutaj duże pieniądze. My to rekompensujemy w inny sposób. Kupujemy moim rodzicom jakieś prezenty, czy od czasu do czasu kupimy jakieś, wiecie, jedzenie, czy jakieś pierdoły, czy jakieś, wiecie, beauty, beauty, beauty tematy, nie wiem, obetnę mojego tatę, czy tam po prostu moją mamę czy siostrę pomaluję włosy. No więc to wszystko jest, słuchajcie, takie, jak to się mówi, pomaga się z miłości, a nie za coś, nie? Więc tak, więc to by był temat wydatków stałych. Ale spokojnie, myślę, że za taki dalszy troszeczkę czas tutaj już się pojawią takie opłaty, więc jeśli do tego czasu jeszcze tutaj będę, no to będziecie to widzieć. Dalej mamy tutaj szkołę. Szkoła będzie, moi kochani, słuchajcie, od przyszłego miesiąca troszeczkę tutaj będą zmiany, dlatego że już Wam mogę zapowiedzieć, że tak, w przyszłym miesiącu mamy rocznicę ślubu z moim mężem. W przyszłym miesiącu już będziemy opłatę ponosić za school i to w dwie osoby, ponieważ ja i mój mąż zaczęliśmy szkołę, ja półtora roczną, mąż trzyletnią, więc tutaj się troszeczkę podniesie. No ale mam nadzieję, że jakoś to damy radę ogarnąć. Zostaje nam 3327 zł na oszczędności i wydatki zmienne. I teraz tak, na wydatki zmienne w tym miesiącu poszło 1717 zł. 1600 było podzielone na 4 stówki co tydzień. Moda i uroda została przeniesiona w oszczędności, ale to Wam pokażę za chwilkę. No i nieplanowane. I ogólnie powiem Wam, że jak nagrywam ten film, no bo oczywiście w tym miesiącu jestem spóźniona z planowaniem budżetu na miesiąc wrzesień, to mamy już, kochani, 17 września, <laughs> czyli ponad połowę. Więc jak nam idzie? No, jakieś pieniądze nam zostały jeszcze, coś tam, jakieś pieniędzy na koncie jeszcze jest, więc dobrze. Ogólnie jeśli chodzi o podsumowanie tutaj tego, no to tak obczaję, obstawiam, że to będzie wyglądało tak, jak pamiętam kiedyś taki miesiąc był, gdzie były xy po prostu, tylko nie wiem, czy to był lipiec, czy to był sierpień, lipiec. To był lipiec, gdzie były same xy, no i obstawiam, że wrzesień też będzie w xach. Więc, no ale trudno. Najważniejsze jest to, że opłaty są poniesione, wydatki roczne i priorytety będą też opłacone, więc dobra. Zostaje nam 1610 zł na wydatki roczne i oszczędności długoterminowe. Jeśli chodzi o nasze wydatki roczne, tutaj, kochani, ląduje 1045 zł. Dlaczego już mówię? Dlatego, że na Sylwestra odkładamy po 80 zł, Boże Narodzenie po 125, ubezpieczenie punta ma być 40, przegląd punta ma być 20, przegląd i ubezpieczenie panty ma być 110 zł, ubezpieczenie domu 25, urlop 500, wakacje 100. Tutaj są dwie kategorie, urlop i wakacje. Teoretycznie dla wielu osób to jest to samo.
No, dla mnie nie jest to samo. Urlop to jest po prostu jakby mój wyjazd jakiś, wiecie, gdzieś wyjeżdżamy, coś robimy, jakieś, wiecie, morze, nie morze, jakieś Turcje, nie Turcje, jakieś takie wypady. A wakacje to są wakacje, czyli to jest sezon po prostu od czerwca, powiedzmy do tego sierpnia, września, gdzie wiecie, są lody, są jakieś wycieczki, baseny, różnego rodzaju rzeczy. To ja bym chciała mieć tutaj takie pieniądze odłożone w razie W, żeby po prostu sięgać z tych, a nie z pieniędzy z bieżącego miesiąca, więc to tak wygląda. Do tego podatek za ziemię i tutaj wychodzi 1045 złociszy polskich. Zostaje 565 zł na oszczędności długoterminowe. Łyczek kawki. I mamy tutaj tak. Zdrowie, tutaj leci stówka, urodziny 40, dziecko 100 zł, imprezy okolicznościowe 125, samochód 100 zł, moda i uroda po 50, co razem daje nam kwotę 565 zł. Jeśli chodzi o podsumowanie, no to tak ono wygląda. Tutaj sobie napiszemy dochód, tutaj sobie napiszemy oszczędności. Tutaj będą oszczędności w wydatkach stałych, tutaj będą oszczędności w wydatkach rocznych, priorytety i wakacje, dlatego że pod ostatnim filmem Wam tam pytałam się, czy wydatki roczne wliczacie w oszczędności. No i powiem Wam, że ja tutaj jestem taka troszeczkę zagmatwana w tym temacie, dlatego że na przykład dużo osób oszczędności wydatków rocznych jako Sylwester i Boże Narodzenie nie traktuje. Tak samo urlop czy wakacje nie są odkładane w wydatki roczne. I to traktują jako oszczędności. No i teraz się zastanawiam, czy po prostu to traktować jako traktować, czy po prostu to traktować jako oszczędności. No bo teoretycznie Wam powiem, że chyba będę to traktować jako oszczędności ze względu na to, że jednak te pieniądze co miesiąc są odkładane. Ja wiem, że one mają jakby czas, w którym momencie one zostaną wydane, ale gdybyśmy tych pieniędzy nie odłożyli i gdybyśmy ich nie zaoszczędzili w przeciągu miesiąca, to byśmy ich nie mieli. Więc teoretycznie w jakimś tam stopniu dla mnie one są oszczędnościami, więc ja będę je i tak sobie zapisywała w oszczędności, bo uważam, że one w jakimś stopniu mniejszym bądź większym też nadają się na oszczędności. Bo tak sobie właśnie myślałam głęboko nad tym, jak to ugryźć. No i mam nadzieję, że mi się to, wiecie, uda jakoś fajnie porozegrać. Jeśli chodzi tutaj o podsumowanie tygodni, no to podsumowanie tygodni wygląda w taki sposób, ale coś czuję, że z tego będziemy rezygnować i będziemy tego podsumowania tygodni albo nie robić, albo będziemy robić go w innej formie, dlatego że moda i uroda już została przeniesiona w kategorię oszczędności, dlatego że my z tego nie korzystamy co miesiąc. My korzystamy z tej kategorii raz na jakiś czas. Ja na przykład, jeśli chodzi o urodę, paznokcie robię sobie sama.
Paznokcie robię sobie sama. Włosy strzyże mi przyjaciółka, no to mam taniej. Jeśli chodzi o jakieś tam, wiecie, beauty, nie beauty rzeczy, no to ja się rzadko maluję. Znaczy teraz zaczęłam troszeczkę częściej się malować, więc myślę, że te kosmetyki będą troszeczkę częściej kupowane, ale to wiecie. No więc no, to nie jest tak, że ja, wiecie, na paznokcie chodzę raz w miesiącu, znaczy ja robię raz na 2 tygodnie, ale sama. Jeśli kupuję jakieś, wiecie, lakiery czy nie lakiery, no to biorę raczej z budżetu bieżącego, więc to się tam nie dzieje, aczkolwiek teraz ich nakupiłam sporo, więc nie, już koniec z robieniem, słuchajcie, kupowaniem nowych lakierów, ja mam teraz detoks. No i moda to samo. Ja na przykład ostatni raz jak kupowałam sobie jakieś ubrania, no to było na wyjazd, jak żeśmy jechali chyba nad morze. No i kupiłam sobie jakieś parę spodenki czy koszulkę i chyba tyle. Na zimę czy coś planuję, no chciałam sobie kupić jedną parę spodni do pracy. I może jakieś parę spodni tak gdzieś wyjść. No zobaczymy. Zobaczymy, na pewno mój mąż sobie już coś tutaj kupił w miesiącu wrześniu, ale tego nie wliczałam w dochód, dlatego że to poszło z pieniędzy prezentowych, które dostał, więc tak wygląda, kochani, mój budżet na miesiąc wrzesień. Ogólnie jestem z tego miesiąca nawet zadowolona, bo mimo tego, że udało nam się tutaj tej pożyczki dać 4000, odłożyć 1045 zł i odłożyć 565, no to udało nam się ponad 5000 w jakiś tam sposób zaoszczędzić, w jakiś tam sposób po prostu to fajnie ogarnąć, odejmując, wiecie, te 1040 i odejmując 560, o Jezu, odjąć 10, no to macie te 4000, jakbyśmy tutaj nie musieli płacić na budowę, no to byśmy byli do 4000 do przodu, więc no ale mówi się życie. Mówi się życie. I tak, tutaj ta kategoria jest nazywana pożyczka budowa, coś takiego, ze względu na to, że nie wiem, czy niektórzy z Was wiedzą, czy niektórzy z Was nie wiedzą, ale to jest nasz, budujemy dom, budujemy dom, to jest budujemy dom i nam finansowo w temacie budowy domu pomaga mój ojciec i on nam pożycza pieniądze, więc my żeśmy się ugadali w taki sposób, że spłacamy go w tym momencie jak najwięcej razy damy. W przyszłym miesiącu może się to uda nawet 5000, więc trzymajcie za nas kciuki, żeby się to udało. I będziemy właśnie go, wiecie, spłacać tak w miarę szybko i w miarę fajnie, żebyśmy tutaj już to wszystko ładnie ogarnęli. Jesteśmy aktualnie na etapie prądu. Robimy prąd w domu. Mam nadzieję, że już jak ten film wstawię na YouTube'a i już będzie on opublikowany, to mam nadzieję, że, kochani, będzie już ten prąd zrobiony, no ale zobaczymy.
Więc tak by to wyglądało. Pamiętam, że były pytania odnośnie tego, czy pokażemy dom, czy pokażemy, jak to robimy, co robimy i tak dalej, czy będę opowiadała bardziej troszeczkę o tematach budowlanych. I razem z rozmową z moim mężem doszliśmy do wniosku, kochani, że niestety, ale nie będziemy poruszać tematów budowy na YouTubie. Dlatego, że powiedzmy, że sama oglądam kontenty budowlane na YouTubie i nie wiem, czy ja jestem, słuchajcie, gotowa na to, żeby użerać się, że tak to powiem, z ludźmi, użerać się po prostu z hejtem, użerać się po prostu z dobrymi radami. Wiem, że niektórzy chcą naprawdę dobrze, ja to nie mówię, że to wszyscy chcą źle, ale jednak Wam powiem, że powiedzmy, że mój mąż stwierdził, że to jest jego prywatność, to jest jego dom i on nie chce tutaj pokazywać tego domu. No, musimy to uszanować, słuchajcie. Wy kiedyś poznacie mnie z tej drugiej strony, ale mój mąż chce zostać anonimowy i tak samo nasz dom chce, żeby był anonimowy, więc to zostaje po staremu jak było. Jak będziecie chcieli, to możecie zadawać po prostu pytania odnośnie budowy, jak tam, co tam, na co, po co i dlaczego. No to ja będę Wam odpowiadała albo w filmie takim jednym zbiorowym, albo w filmikach, tam gdzieś tam jak znajdę jakieś pytanie, to w przyszłym filmiku odpowiem na temat właśnie cen, kwot, jak to wygląda i tak dalej, ale takiego finalnego filmu z pokazaniem domu czy opowiadaniem, no to raczej po prostu na ten moment nie będzie. No chyba, że się mojego męża uda mi namówić, więc tak by to, kochani, wyglądało. Tak wyglądał wrzesień, tak wygląda wrzesień nasz w tym miesiącu, w tym roku. Więc trzymajcie za nas kciuki. Zachęcam, kochani, do pozostania ze mną na dłużej, do kliknięcia subskrypcji, dzwoneczka, bo przyszłe 3 miesiące zapowiada się ciekawie, więc trzymajcie za mnie kciuki. Ja uciekam, lecę do pracy i życzę Wam miłego dnia, popołudnia, wieczoru albo nocy. Buziaczki, trzymajcie się cieplutko. Pa, pa.